Aleluja, aleluja, aleluja.
Po svojoj me milosti poživi i čuvat ću svjedočanstvo tvojih usta.
Aleluja, aleluja, aleluja.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje Svetog
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
U ono vrijeme reče Gospod:
Jezus powiedział: biada wam, faryzeuszom, bo dajecie dziesięcinę z mięty i ruty i z wszelkiej jarzyny, a pomijacie sprawiedliwość i miłość Bożą. Tymczasem to należało czynić i tamtego nie pomijać. Biada wam, faryzeuszom, bo lubicie pierwsze miejsca w synagogach i pozdrowienia na rynku. Biada wam, bo jesteście jak groby niewidoczne, po których ludzie bezwiednie przechodzą. Wtedy odezwał się do niego jeden z uczonych w prawie. Nauczycielu, słowami tymi także nam ubliżasz. On odparł: i wam, uczonym w prawie, biada, bo nakładacie na ludzi ciężary nie do uniesienia, a sami nawet jednym palcem ciężarów tych nie dotykacie.
Riječ
Oto słowo Pańskie.
Draga braćo i sestre,
Drodzy bracia i siostry, drodzy słuchacze stacji radiowej Mir Medjugorje.
možda možemo biti
Być może możemy być zaskoczeni i trochę zmieszani jasnością i ostrością słów Jezusa, głosząc bliskość Królestwa Bożego, które rozpoczyna się Jego osobą, z pewnością łamie liczne oczekiwania ludzi, którzy swoje życie połączyli ze świątynią i Słowem Bożym, który dziś Łukasz nazywa faryzeuszami i uczonymi w prawie. Mianowicie Jezus wypowiada bardzo trudne słowa, kiedy mówi: biada wam, faryzeuszom.
lecz abyśmy w pełni pozostali wierni przesłaniu Jezusa.
Potpunosti ostali vjerni Isusovoj poruci, u tim riječima moramo prepoznati i njegov prijekor i njegovo sažaljenje nad krivom slikom Boga.
W tych słowach musimy rozpoznać również Jego zarzut i rozżalenie nad fałszywym obrazem Boga.
Isus tako razotkrivajući revnost farizeja u življenju tradicionalnih zakona, razotkriva njihov nemar i površnost u shvaćanju pravednosti i ljubavi Božje.
Jezus tak odkrywając gorliwość faryzeuszów w życiu tradycyjnym prawem, odkrywa ich powierzchowność i lekceważenie w pojmowaniu sprawiedliwości i miłości Bożej.
Isus jasno kaže da ne treba zanemariti ono što nam je tradicija namrijela, ali da smo ponajprije pozvani živjeti pravednost i ljubav Božju.
Jezus jasno mówi, że nie trzeba lekceważyć tego, co niesie tradycja, ale najpierw zostaliśmy wezwani, by żyć sprawiedliwością i miłością Bożą.
Što bi to značilo u našim današnjim okolnostima?
Co by to znaczyło w naszych współczesnych okolicznościach?
Odgovor na to otkriva nam apostol Pavao, koji danas nama kao nekoj zajednici kršćana u Rimu kaže: time što drugoga sudiš, sebe osuđuješ.
Odpowiedź na to odkrywa nam apostoł Paweł, który dziś nam, tak jak niegdyś wspólnocie chrześcijan w Rzymie, mówi: to, że sądzisz drugiemu, osądzasz siebie.
Živjeti pravedno ponajprije znači biti svjestan svoje krhkosti i slabosti, koju smo spremni zaodjenuti u dobrotu Božju, koja k obraćenju privodi.
Żyć sprawiedliwie oznacza najpierw, aby być świadomym swojej kruchości i słabości, które jesteśmy gotowi oblec w dobroć Bożą, która prowadzi do nawrócenia.
Ako malo analiziramo i naše susrete s drugima, možemo uočiti koliko smo i sami skloni osuditi drugoga, nalijepiti mu neku etiketu, te nekako nam se čini koliko nam je lako uočiti tuđe mane i njih fokusirati, a ono lijepo i kvalitetno ostane često i neprimijećeno.
Jeżeli spojrzymy na nasze spotkania z innymi, możemy zauważyć, że i sami jesteśmy skłonni, by osądzić innych, przykleić jakąś etykietę. I wydaje nam się, że tak łatwo nam dostrzec jest cudze wady i na nich się koncentrować, a to, co piękne i dobre, często pozostaje niezauważone.
No kad bismo imali hrabrosti i počeli gledati dobro drugoga, započeli bi živjeti život koji mari za ljubav Božju.
Lecz gdybyśmy mieli odwagę i zaczęli patrzeć na dobro drugiego, zaczęlibyśmy żyć życiem, które
Nadalje, Luka prenoseći Isusovu riječ upozorenja farizejima, razotkriva kako oni žive samo od pogleda drugih ljudi.
dąży do miłości Bożej. Następnie Łukasz, przekazując słowa Jezusa, ostrzeżenie dla faryzeuszów, odkrywa, że oni żyją tylko dzięki spojrzeniom innych ludzi.
Njima su važna prva mjesta i pozdravi samo kako bi rasli u svojoj oholosti.
Dla nich ważne są pierwsze miejsca i pozdrowienia, aby tylko mogli wzrastać w swojej pysze.
Oholost nas uvijek čini nezamjetljivim grobovima, koji često izvana izgledaju lijepo i dostojanstveno, no u njima nema života.
Pycha zawsze czyni nas niewidocznymi grobami, które często z zewnątrz wyglądają pięknie i godnie, ale w nich nie ma życia.
Te baš poput njih možemo biti zamijećeni u očima ljudi, ali možemo lako ostati nezamijećeni u Božjim očima.
I tak jak oni, możemy być zauważeni w oczach ludzi, ale możemy też łatwo pozostać niedostrzeżeni w oczach Boga.
Takav stil života dovodi do tvrdokornog srca.
Taki styl życia prowadzi do zatwardziałego serca, a Paweł właśnie mówi, że jest to serce, które nie chce nawrócenia.
A Pavao upravo govori kako je to srce koje neće obraćenje, to jest odbija pouzdati se u Božju milost, jer svako djelo čini samo da bi se njemu pljeskalo.
To jest, odrzuca to, by ufać łasce Bożej, bo każde dzieło czyni tylko po to, by bić mu brawo.
Valja nam zato imati budno srce.
Dlatego warto mieć czujne serce, które będzie świadome tego, że czeka na nas bezstronny sąd Boży. My czasami jesteśmy skłonni do tego, by starać się spodobać się ludziom i często pragniemy braw ze strony ludzi, bo to jest bardziej dla nas widoczne na dotyk, aniżeli starać się spodobać się Bogu i od Niego otrzymać brawa, to jest niebo uczynić radosnym. Bo tak jak Jezus mówi w innym miejscu, w niebie jest większa radość z powodu jednego nawróconego grzesznika, niż z powodu 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Nawrócić się oznacza być gotowym czynić dzieła, o których być może nikt się nie dowie, i jasno przed wszystkimi dać świadectwo o swej tożsamości chrześcijańskiej. To jest do kogo należą nasze dzieła, ale i do kogo my sami należymy. Drodzy bracia i siostry, słowa Jezusa, które słyszeliśmy, są aktualne również dziś. To czterokrotne biada Jezusa dotyczy również nas dziś. Jezus zwraca nam uwagę i wzywa do nawrócenia, wprowadza w prawdę. Samo poprzez kierowanie tych trudnych słów Jezus okazuje nam troskliwość Boga, bo tylko jeżeli prawdziwie na kimś nam zależy, będziemy gotowi, by przedstawić krytykę. Ale ta krytyka nie może stać się krytykowaniem, lecz pragnieniem, aby tej osobie, do której kierujemy krytykę, chcemy okazać swoją wierność i miłość. Dlatego Jezus nie poddaje się faryzeuszom, uczonym w piśmie i innym. Nie idzie za tym, by spodobać im się za wszelką cenę, lecz każdego człowieka pragnie doprowadzić do Królestwa Bożego. Bóg pragnie, abyśmy żyli wiarą, która nie składa się z zewnętrznej formy, lecz jej podstawowe prawo i myśl przewodnia to powinna być miłość.
Darovane su nam kako bi nam olakšali život.
Prawo i przykazania są nam dane, by ułatwić nam życie. Ale gdy stają się sensem same w sobie, nie służą już życiu, lecz wręcz przeciwnie. Stają się ciężarem, który Silnie tłamsi i w ten sposób przynosi śmierć.
Smrt. Isus naglašava da je ljubav sila i snaga koja pokreće čovjeka, a ne zakon i uredba.
Jezus podkreśla, że miłość jest siłą i mocą, która porusza człowieka, a nie prawo i nakaz.
Neke spoznaje koje dobivamo po vjeri ne daju nam za pravo da se pravimo većim od drugih.
Poznanie, które otrzymujemy poprzez wiarę, nie upoważniają nas do tego, abyśmy udawali, że jesteśmy więksi od innych.
Spoznaja vjere i Božjega života imaju svoju snagu samo ako im je temelj život u Božjoj ljubavi.
Poznanie wiary i życia Bożego mają swoją moc jedynie jeśli ich fundamentem jest życie w miłości Bożej.
Tu ljubav ne možemo steći svojim silama.
Tej miłości nie możemy osiągnąć o własnych siłach.
I baš tada nam postaje jasno da nismo zaslužili ni prva sjedala, ni fotelje, ni pozdrave na trgovima i skupovima, pa ni poštovanje ljudi.
I właśnie wtedy staje się dla nas jasne, że nie zasłużyliśmy na pierwsze miejsca, fotele, pozdrowienia na targach, czy też szacunek ze strony ludzi.
Svjesni svojih slabosti i Gospodina Boga, koji nas voli unatoč našoj grešnosti, možemo razumjeti uredbe koje nam pomažu da idemo pravim putem i drugima pomažemo na tom istom putu.
Świadomi swojej słabości i Pana Boga, który kocha nas wbrew naszej grzeszności, możemy zrozumieć nakazy, które pomagają nam, abyśmy podążali właściwą drogą i innym pomagali na tej samej drodze.
Neka nam i ovo slavlje vjere u kojem kušamo darove Božje dobrote pomogne da živimo srcem usmjerenim na Gospodina i njegovu riječ ljubavi prihvatimo za zakon svojega života, baš kao što je to učinila i blažena djevica Marija.
Niech i to wspomnienie wiary, w której kosztujemy dary dobroci Bożej, pomogą nam, aby nasze serce było zwrócone ku Bogu i Jego Słowu miłości i przyjęli Go jako prawo swego życia, tak jak uczyniła to Najświętsza Maryja Panna.
Amen.
Amen.